Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Wracamy na ścieżkę prawną i dzisiaj ponownie moim gościem jest Mateusz Chudzik z kancelarii Chudzik i Wspólnicy z Łodzi. Cześć Mateuszu.
Cześć Wiktorze, dzień dobry wszystkim.
Miesiąc temu widzieliśmy się po raz pierwszy w takim prawnym przeglądzie, że tak powiem, interesujących rzeczy, które nam fundują ustawodawcy i do których bądź co bądź prędzej czy później będziemy musieli się dostosować. Na dzisiaj już sobie sprawdzam, mamy 7 punktów do obgadania i to są przeróżnej natury, bo dotyczą one i kwestii biznesowych, i kwestii trochę ze świata finansów, ale też i zaczniemy od czegoś, co jest bliskie chyba każdemu Kowalskiemu w naszym kraju, czyli nowa ustawa deweloperska. Co to takiego?
Tak, zaczniemy od nowej ustawy deweloperskiej. Ja na początku tylko wspomnę, że wybór dokonywany przez nas tutaj tych tematów jest, powiedzmy, przypadkowy. Kolejność nie świadczy o ważności zmian. Ale właśnie, zacznijmy o czymś, co jest ważne dla każdego Kowalskiego. 1 lipca tego roku weszła w życie ustawa o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego oraz Deweloperskim Funduszu Gwarancyjnym. I jest to nowa ustawa, która wprowadza istotne zmiany, które mają zapewnić przede wszystkim większą ochronę nabywców lokali mieszkalnych i domów jednorodzinnych. Zakres tej ustawy obejmuje nie tylko umowy deweloperskie, czyli zawierane przed lub w trakcie realizacji inwestycji deweloperskiej, ale także ma zastosowanie do umów zawieranych przez dewelopera już po zakończeniu budowy.
A gdybyśmy mieli się odnieść do poprzedniej wersji tejże ustawy, to jakie mamy tutaj najistotniejsze zmiany?
Nowa ustawa obejmuje nie tylko umowy deweloperskie, czyli zawierane przed lub w trakcie realizacji inwestycji deweloperskiej, ale także ma zastosowanie do umów zawieranych przez dewelopera już po zakończeniu budowy. Co więcej, część przepisów ustawy będzie miała zastosowanie do umów sprzedaży wybudowanych już lokali mieszkalnych i domów jednorodzinnych zawieranych przez przedsiębiorców innych niż deweloperzy, to znaczy, którzy nabyli lokale od deweloperów, aby odsprzedać je dalej konsumentom. Chodzi tutaj właściwie głównie o tak zwanych fliperów, czyli o przedsiębiorców, którzy tanio kupują w dużych ilościach często lokale od deweloperów, a następnie je remontują, przygotowują i sprzedają konsumentom. Także ciekawa rzecz, ustawa ma zastosowanie do umów rezerwacyjnej oraz do umów, których przedmiotem jest odbiór lokalu.
Okej, a coś więcej z tą umową rezerwacyjną, bo z tym to z tego co pamiętam jakoś niekoniecznie zawsze prosto było.
Tak, do tej pory nie było regulacji ustawowej i definicji umowy rezerwacyjnej. Teraz ta nowa regulacja, nowa ustawa wprowadza definicję umowy rezerwacyjnej i jest nią czasowe wyłączenie, umowa, której przedmiotem jest czasowe wyłączenie z oferty sprzedaży lokalu mieszkalnego czy też domu jednorodzinnego, takiego, który został wybrany przez tego potencjalnego kupującego, zwanego rezerwującym. Co ważne, umowa taka powinna być zawarta w formie pisemnej pod rygorem nieważności i co ważne, do tej pory deweloperzy pobierali opłaty rezerwacyjne w przypadku zawarcia takiej właśnie umowy rezerwacyjnej i jest wprowadzone ograniczenie przez ustawodawcę, ograniczenie wysokości takiej opłaty. Obecnie nie może ona przekraczać 1% ceny nieruchomości określonej w prospekcie informacyjnym. Także no właściwie tylko dla uzupełnienia można dodać, że nowa ustawa ponadto ustanawia deweloperski fundusz gwarancyjny, który stanowi wyodrębniony rachunek w ubezpieczeniowym funduszu gwarancyjnym.
No okej, no to miejmy nadzieję, że teraz już będzie trochę bardziej to poukładane i trochę jasno. A teraz, żebyśmy sobie wrzucili nowy temat do naszej rozmowy, to coś, co jest chyba najbliższe znowu nie tyle sercu każdego Kowalskiego, co każdego pracującego Kowalskiego, no bo mamy zaproponowany rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy Kodeks pracy oraz niektórych innych ustaw. No to rozłóżmy sobie to na czynniki pierwsze i jakie najciekawsze zmiany nam w tym obszarze zaproponował ustawodawca?
Najważniejszą propozycją jest zapowiadana od dawna regulacja dotycząca pracy zdalnej. Projekt ustawy, on 7 czerwca trafił do Sejmu i zakłada nałożenie na pracodawcę odpowiedzialności za zapewnienie pracownikowi materiałów i narzędzi pracy, w tym także urządzeń technicznych niezbędnych do wykonania pracy zdalnej. Co istotne, pracodawca będzie miał prawo skontrolowania pracownika wykonującego pracę zdalną. Myślę, że warto przytoczyć treść proponowanego artykułu 67 z indeksem 24 nowelizowanej ustawy. A brzmi on następująco, iż pracodawca będzie zobowiązany do zapewnienia pracownikowi wykonującemu pracę zdalną materiały i narzędzia pracy, w tym urządzenia techniczne niezbędne do wykonywania pracy zdalnej, zapewnienia instalacji serwisu konserwacji narzędzi pracy, w tym urządzeń technicznych, ale także będzie zobowiązany pokryć niezbędne koszty związane właśnie z instalacją tego sprzętu, serwisem, eksploatacją. Co ważne, będzie także zobowiązany pracodawca pokryć koszty energii elektrycznej czy też usług telekomunikacyjnych niezbędnych do wykonania takiej pracy zdalnej. Co również ważne, projektowany przepis nakłada na pracodawcę obowiązek pokrycia innych kosztów bezpośrednio związanych z wykonaniem pracy zdalnej, jeżeli zwrot takich kosztów zostanie określony w porozumieniu, czy to zawartym ze związkami zawodowymi lub wskazanymi w regulaminie, czy też jeśli nie ma takiego regulaminu, no, w oddzielnym jakimś porozumieniu z pracownikiem. Ciekawe jest również to, że no, pracodawca będzie zobowiązany zapewnić pracownikowi wykonującemu pracę zdalną szkolenie czy też pomoc techniczną niezbędną do wykonania takiej pracy.
Dobra, a powiedz mi, czy to jest tak, że w każdym przypadku i czy zawsze ten pracodawca będzie musiał zapewniać materiały i narzędzia pracy?
Nie. Projekt zakłada, że pracodawca z pracownikiem będą mogli ustalić zasady wykorzystywania przez pracownika wykonującego pracę zdalną materiałów i narzędzi, w tym urządzeń technicznych. Czyli no, w większości pewnie przypadków chodzi o komputery, takich, które nie są zapewnione przez pracodawcę. I w sytuacji, kiedy właśnie pracodawca nie zapewni pracownikowi takich materiałów, takich urządzeń, pracownikowi przysługiwać będzie ekwiwalent pieniężny w wysokości ustalonej z pracodawcą. Co ciekawe, obowiązek pokrycia kosztów albo wypłaty ekwiwalentu, o których wspomniałem powyżej, może być zastąpiony obowiązkiem wypłaty ryczałtu pracownikowi. Warte także podkreślenia jest to, że ten projekt zawiera procedurę ochrony danych osobowych i pracodawca będzie określał takie procedury na potrzeby pracy właśnie pracy zdalnej. Ustawodawca wskazuje, że w razie potrzeby może być przeprowadzony instruktaż i szkolenie w tym zakresie pracownika. Pracownik wykonujący pracę zdalną będzie obowiązany do zapoznania się oczywiście z obowiązującymi procedurami oraz do ich przestrzegania.
Projekt podkreśla także, że pracownik wykonujący pracę zdalną nie może być traktowany mniej korzystnie w zakresie nawiązywania czy też rozwiązywania stosunku pracy, warunków zatrudnienia, awansowania oraz dostępu do szkolenia w celu podnoszenia kwalifikacji zawodowych. No nie może być traktowany mniej korzystnie niż inni pracownicy zatrudnieni przy takiej samej lub podobnej pracy, z uwzględnieniem odrębności związanych z warunkami wykonywania pracy zdalnej. Podkreśla się także w tym projekcie dosyć wyraźnie zakaz dyskryminacji w tym zakresie. Co więcej, na zasadach przyjętych dla ogółu pracowników, pracodawca umożliwia pracownikowi wykonującemu pracę zdalną przebywanie na terenie zakładu pracy, kontaktowanie się z innymi pracownikami oraz korzystanie z pomieszczeń i urządzeń pracodawcy, zakładowych obiektów socjalnych i prowadzonej działalności socjalnej. Czyli jest to jakby wyraz właśnie braku dyskryminacji pomiędzy pracownikami pracującymi na miejscu, a pracownikami pracującymi zdalnie. To chyba takie najważniejsze rzeczy. Ja tylko podkreślę, że jest to projekt, prace cały czas trwają w Sejmie i oczywiście na ostateczną wersję zmian no musimy jeszcze chwilę poczekać.
No właśnie, diabeł zawsze tkwi w szczegółach, więc pytanie, jak długo nam przyjdzie na to czekać, ale powiem Ci, taka refleksja mnie naszła, słuchając tego, co mówisz, bo tu powierzenie sprzętu, tu ekwiwalent, tu ryczałt, zaraz się urodzi cały temat, jak to podatkowo ugryźć z punktu widzenia takiego pracownika, nie?
No, jak zwykle pytań chyba mamy więcej niż odpowiedzi. Jest to ciekawy temat i myślę, że zarówno podatkowcy, jak i prawnicy, HR-owcy będziemy mieli co robić, będziemy mieli sporo odpowiedzi.
Ja tak właśnie się domyślam, że na brak pracy to na pewno nie będziecie narzekać, natomiast trzymam kciuki, żeby rzeczywiście ten projekt przeszedł w kolejny etap, żebyśmy mieli już coraz więcej konkretów i żeby było widać przynajmniej, nazwijmy to, światełko w tunelu z datą, kiedy to wszystko zacznie być realizowane, bo chyba tego, czego nam wszystkim jako przedsiębiorcom brakuje, to jakichś wyraźnych terminów, do kiedy pewne regulacje prawne nam się tak faktycznie na rynku pojawią. Ale okej. Ruszyliśmy temat, który był bliski Kowalskiemu pod kątem mieszkaniówki. Ruszyliśmy temat bliski Kowalskiemu, który jest pracodawcą, no i poszukuje dla siebie rozwiązań prawnych z kodeksem pracy. A teraz mamy kolejny ciekawy temat, a mianowicie coś chyba bliskiego sercu wymiarowi prawa, sądownictwa, a mianowicie temat nowych zasad przedawnień. Co w tym się dzieje?
W związku z nowelizacją kodeksu cywilnego weszły w życie nowe zasady dotyczące przedawnienia roszczeń. Zdaniem ustawodawcy zmiana ta ma wywrzeć pozytywny wpływ na ustabilizowanie relacji pomiędzy wierzycielem a dłużnikiem. Przed nowelizacją wystąpienie z wnioskiem o zawezwanie do próby ugodowej lub wszczęcie postępowania przed mediatorem przerywało bieg tego terminu. Obecnie zawezwanie do próby ugodowej będzie skutkowało zawieszeniem, a nie przerwaniem biegu terminu przedawnienia. Termin będzie zawieszony przez czas trwania takiego postępowania, a po zakończeniu postępowaniu ugodowym czy mediacyjnym termin nie będzie rozpoczynał się na nowo, lecz będzie biegł dalej od momentu, w którym nastąpiło jego zawieszenie. Jako przykład można wskazać, że jeśli ktoś złoży wniosek o zawezwanie do próby ugodowej na miesiąc przed terminem przedawnienia, to po zakończeniu postępowania pozostanie miesiąc do momentu, aż roszczenie stanie się przedawnione.
No, to dosyć istotna informacja. Temat mój ulubiony, Polski Ład. Tak dla przypomnienia, bodajże to był 13 czerwca, kiedy to prezydent złożył swój podpis pod tym wspaniałym dokumentem. Natomiast w takim razie jakie najistotniejsze wprowadzono tutaj zmiany?
No cóż, tak, rzeczywiście przechodzimy do tematu, który pozwolę sobie na pewien żart, no jest raczej sportem, a dokładnie jazdą figurową na lodzie dla wszystkich kadrowych oraz księgowych, również dla prawników.
To chyba, to poczekaj, to jeszcze tak, żebyśmy to chyba lepiej zdefiniowali, to nie tylko jazda figurowa na lodzie, co to na lodzie, który wyrósł gdzieś tam na jakimś jeziorze.
Tak, no istotne. Tak, jest dość nierówny i no tak, tu może moglibyśmy różne porównania stosować. Rzeczywiście jest tego dużo. W poprzednim podcaście wspominaliśmy. Natomiast no, to, co jest najbardziej kluczowe, czyli obniżka stawki PIT z 17% do 12% dla podatników rozliczających się przy pomocy skali podatkowej. Po drugie, likwidacja ulgi dla klasy średniej z możliwością skorzystania z niej wyjątkowo przy rozliczeniu za rok podatkowy 2022, jeśli jej zastosowanie okaże się korzystniejsze dla podatnika. Po trzecie, możliwość zmiany formy opodatkowania w trakcie roku na skalę podatkową dla osób, które jako formę opodatkowania w bieżącym roku wybrały ryczałt lub podatek liniowy. W końcu po czwarte, możliwość rozliczenia w podatku dochodowym składek zdrowotnych do określonego limitu dla przedsiębiorców na podatku liniowym, ryczałcie czy też karcie podatkowej. No i coś, co może też niektórych zainteresować, ograniczenie ulgi na zabytki od 1 stycznia 2023 roku.
No,
To chyba najważniejsze zmiany.
No to teraz wszystko w rękach naszych księgowych, żeby to wszystko odpowiednio, prawidłowo policzyć, poskładać i potem jeszcze wiedzieć, jak to obronić, no bo przecież to różnie może być wszystko potem składane, interpretowane w tym ładzie polskim 2.0 z podpisem prezydenta. Dobrze, słuchaj, jakim samochodem jeździsz? W sensie jakim silnikiem?
Plug-in, benzyna z plug-inem czy z elektrycznym.
Z pluginem. No właśnie, a ja jeżdżę hybrydą, ale nie pluginem, tylko taką normalną hybrydką, nie?
Zazdroszczę.
Ale słuchaj, 2,35 bodajże to taki magiczny rok, który wygląda na to, że z samochodami z silnikami spalinowymi będziemy mieli nieco gorzej. Jak w tym obszarze?
Tak, no Europarlament przyjął projekt Komisji Ochrony Środowiska Naturalnego, Zdrowia Publicznego i Bezpieczeństwa Żywności o ograniczeniu emisji o 100% w 2031 roku. Chodzi zatem o osiągnięcie zeroemisyjności na drogach. Oznacza to zakaz rejestracji nowych samochodów spalinowych, a także zakaz sprzedaży nowych samochodów spalinowych od 2035 roku. No cóż, przyjęte rozwiązanie poprzez obniżenie limitu emisji spalin samochodowych z pewnością będzie miało pozytywny wpływ na środowisko. Niemniej nie można pominąć pozostałych skutków wprowadzonej regulacji. No a tutaj chyba troszeczkę ciężko sobie jeszcze nam wyobrazić tę nową rzeczywistość. No, czy my jesteśmy gotowi na to? Czy w ogóle myślimy o tym, bo gotowi jeszcze z infrastrukturą na pewno nie, ale myślę, że dużo jest do zrobienia w obszarze świadomości, szczególnie Polaków.
No, na tą edukację to na pewno potrzebujemy sporo miejsca, ale tak myślę sobie o tej całej infrastrukturze, która będzie musiała towarzyszyć tym samochodom, no to jeżeli 2,35 jest za 13 lat od dzisiaj, wow, to nas czeka co najmniej, że tak powiem, tempo budowy jak co najmniej stadionów w Katarze albo przygotowywania się na olimpiadę w Pekinie, jeśli chodzi o terminy, które by trzeba było tutaj spełnić, żeby tą infrastrukturę mieć gotową na te samochody niespalinowe.
No tak, są jeszcze oczywiście skutki, kwestia, jak czegoś się zabrania, no to powoduje zmiany na rynku pracy. No, część przedsiębiorstw tak naprawdę będzie musiała się zlikwidować, które oparte są na spalinowych silnikach samochodowych. No, dużo, dużo znaków zapytania.
No właśnie, no właśnie. Ja się tak zastanawiam, tak już wrzucę to jako dodatkową wrzutkę, powiem Ci, bo przecież mamy jeszcze takie coś jak agregaty prądotwórcze, które stoją na terenie różnego typu zakładów pracy i też budynków biurowych. Skoro zabijamy, że tak powiem, silniki spalinowe, to pytanie brzmi, co z takimi agregatami, które są stricte na ropę albo na jakieś tam inne ciekłe paliwa. Dobra, to taki ad vocem komentarz, ale słuchaj, jest pod górkę, ale jest też i z górki, bo na przykład mamy też łatwiejszą rejestrację tych samochodów.
Tak, nastąpiła nowelizacja ustawy Prawo o ruchu drogowym i od dnia 4 września tego roku nie będą wydawane już karty pojazdu i nalepki kontrolne. Dobra informacja, że na pewno w związku z tym opłaty przy rejestracji będą niższe. Zmiana ta jest spowodowana między innymi faktem, że organy rejestrujące pojazdy i kontrolujące ruch drogowy mają dostęp do systemu CEPiK.
No, czyli jakieś plusy są. Nawet może być taniej.
<laughs>
Słuchaj, to skoro już poszliśmy w takie nieco lżejsze tematy, to może, znaczy lżejsze, nie wiem, czy to akurat dobrze nawiązuje w tej chwili, ale okej, było trochę o pozytywach, a teraz jest troszeczkę o naprawianiu pewnych błędów albo o wyprowadzaniu ludzi z błędu, może w taki sposób. Od kilku lat towarzyszą nam różnego typu takie oznaczenia typu bio, eko i tak dalej. To możemy znaleźć w szeregu różnych miejsc, ale z tym było trochę pod górkę i było trochę nawet pewnych, nazwijmy to nieścisłości, albo wręcz, może użyjmy tego słowa, wprowadzaniem w błąd konsumentów, co tak naprawdę kryło się albo powinno się kryć za tego typu hasłami. No i mamy koniec tego, że tak powiem, wprowadzania w błąd, jeżeli mówimy o używanie w nieprawidłowy sposób tych oznaczeń bio i eko.
Tak, prezydent podpisał ustawę o rolnictwie ekologicznym. Podpisał ją 23 czerwca tego roku. Ustawa dostosowuje polskie prawo do unijnych przepisów, między innymi w zakresie kontroli i nadzoru nad produkcją ekologiczną. Przepisy ustawy mają pomóc w walce właśnie z tak zwanym greenwashingiem, czyli wolnym tłumaczeniu ekościemą, czy też posługujemy się pojęciem zielone mydlenie oczu. Chodzi ogólnie o działania mające zniechęcić do kupowania jakichś produktów polegające na niezgodnym z prawdą przekonywaniu, że produkty te wytworzono zgodnie z zasadami ochrony środowiska. Chodzi o przeciwdziałanie nieuczciwym praktykom podejmowanym przez firmy, które nie podejmują kroków bądź nie podejmują ich wystarczająco, by być ekologiczne i odpowiedzialne społecznie, ale chcą być jako takie postrzegane. Ustawa doprecyzuje przepisy dotyczące kontroli i nadzoru nad produkcją ekologiczną. Myślę, że to jest dobra wiadomość i my jako konsumenci będziemy czuć się bezpieczniej, że kupując dany produkt z oznaczeniem bio lub eko, będziemy kupować to, czego naprawdę chcemy.
No właśnie, bo marketing czyni cuda, nie? Na wszystkim możemy dać naklejkę, że coś jest bio i eko, ale gorzej z faktycznym stanem rzeczy, który się za tym kryje. Słuchaj, 7 ważnych tematów. Tak naprawdę wygląda na to, że ten czerwiec to był taki dosyć bogaty, jeśli chodzi o te wszelkie różne zmiany i to jak widać od prawa do lewa, od mieszkaniówki po miejsca pracy, po automobile i tak dalej, i tak dalej. Także tu widać, że się sporo działo. Czy myślisz, że teraz zaczęty właśnie miesiąc lipiec to również będzie okres wytężonej pracy dla prawodawców, czy raczej możemy się spodziewać nieco zaciągniętego hamulca ręcznego?
Z tego, co kojarzę, w lipcu są posiedzenia Sejmu. Teraz odbywa się chyba 57. posiedzenie Sejmu. Będzie kolejne jeszcze w tym miesiącu, więc oczywiście możemy spodziewać się jakichś nowych rozwiązań, bądź też mogą jakieś projekty nowe wpłynąć do Sejmu. Na pewno o tym przy kolejnej okazji poinformujemy.
To bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, bo to rzeczywiście ekspresowy przegląd kilku bardzo istotnych tematów. Rzeczywiście z tego, co ja kojarzę, to nasi wspaniali, miłujący nas posłowie i senatorowie chyba na urlopy idą dopiero jakoś w połowie sierpnia, czy jakoś tak, więc chyba jeszcze czeka nas zalew kilku ciekawych różnych tematów prawnych, które będziemy mogli sobie przybliżyć na początku wspomnianego miesiąca sierpnia.
Dokładnie.
To za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję. To było jak zwykle przyjemność móc sobie z Tobą porozmawiać i przejść przez te wszystkie tematy. Mam nadzieję, że nie będą one solą w oku naszym słuchaczom i naszym widzom, którzy tutaj mają okazję posłuchać sobie o tym, co ciekawego dzieje się w polskim prawie i co czeka nas w tym, jakby nie było, otaczającym ekosystemie nasz biznes. Także dziękuję Ci za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.